Siemanko, z tej strony Piwko HD, witam Was na moim kanale, witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku odbieramy sobie nagrody za FUT Champions. Udało się wbić piątą rangę, no ale nie przedłużając, przejdziemy sobie do otwierania tych nagród. Oczywiście zaczniemy od pików, mamy 3 piki po 5 piłkarzy, więc liczę na coś dobrego. Aczkolwiek drużyna tygodnia jest taka dosyć kiepska, uważam. No ale dobra, co my tu mamy? Pierwszy ten, no nic, no bierzemy Milika, najwyższy overall tylko i wyłącznie ze względu na overall. No ale też fajnie, że Polak. Dobra, drugi pik, a w drugim piku Luis Alberto 8-7, overall wysoki, jak najbardziej, grał nie będę, ale chodzi o overall, o nic więcej. Dobra, i trzeci pik, i w trzecim piku mamy no, Anderson Talisca, najwyższy overall, karty dla mnie niegrywalne, no ale piki odebrane i lecimy sobie dalej do paczek. Przechodzimy sobie do sklepu. Trochę, kilka tych paczek mamy, to jeszcze są paczki za inne SBC. Dobra, otworzymy sobie najpierw tą. Ekrany bez walkoutu, Brazylia. Czyżby jakiś Marcelo? Nie. Nie. Dobra, Alex Sandro. Dobra. Lecimy sobie dalej. Trzech pomocników 81+. Także ekrany, Anglia bez walkoutu. Foden. Dobra, sprawdzamy to jeszcze. Dobra, nic nie ma. Idziemy sobie dalej. Otwieramy kolejną paczkę. W sumie sam nawet nie wiem, na co liczę. No na Future Starsa jakiegoś znowu. Fajnie, jakby tam jakiś dobry wpadł. Ten Lacroix wygląda całkiem nieźle. I tutaj znowu ekrany bez walkoutu, Dania. Czyżby znowu Eriksen? Kier, dobra. Quixel, idziemy dalej. Jak widzimy, na razie nic nie daje. Dobra, kolejna paczka. I tu jest walkout, i to jest Belgia, i to jest... A, to jest Kevin De Bruyne, 9-1, super. Fajny traf, wysoko oceniony traf, wysoko oceniona karta. No, jest ok. Bardzo dobry walkout. A i w środku jeszcze Jorginho, więc jakby Jak najbardziej dobry traf. Ile ten De Bruyne jeszcze kosztuje? Jorginho ile kosztuje? 7, karty niewymienne. No dobra, nie mają jakiejś dużej wartości, ale jednak to jest 9-1, to jest Kevin De Bruyne. Dobra, super, fajnie, cieszę się. Dobry traf. Oczywiście paczki TOTW zostawiam sobie na inną drużynę tygodnia, bo ta jest dramatyczna. I tutaj mamy ekrany, Belgia. I to jest Hazard 8-5, jeszcze wymienny. Ile on kosztuje? No 12 tysięcy. No te karty są dosyć tanie w tej grze. No ale to jest 8-5 overall, więc sądzę, że będzie niedługo SBC ikonę Prime, więc te karty jak najbardziej się przydadzą. Dobra, kolejna paczucha. Bez walkoutu, są ekrany, Niemcy, czyżby Voland? Rudiger, Antonio Rudiger, 8-3, dobra. Do klubu otwieramy sobie resztę. Tak jest, mamy to, drużyna tygodnia, co ja gadam, drużyna tygodnia, Future Stars, Adams, SPD 8-7, USA, RB Lipsk. Adams jest to kolejny Future Stars, ląduje w naszej drużynie, do tego jest wymienny. On kosztuje, proszę Państwa, no drogi nie jest. Do tego jeszcze Casemiro 8-9 overall, jak najbardziej karty do przepałki. Chyba raczej ich nie będę sprzedawał, zostawię sobie. Resztę duplikatów sobie squickselujemy, tylko wrzucę na listę transferową tą wyżej ocenioną kartę. A zresztą zrobimy sobie quicksell, bo lista już jest pełna. Dobra, no fajnie, fajnie. Future Stars plus jeszcze Casemiro w paczce, dobry traf. Czyli mamy tu już w sumie 3 walkouty dzisiaj sobie były, więc jest ok, jest ok. Dobra, ekrany i co tam dalej daje? Dobra, nic nie daje. Robimy szybki quicksell i lecimy sobie po kolejne paczki. Mega paczka, tam jest jeszcze paczka Ultimate. Ekrany, nie mamy walkoutu. I co tu jest? Luke Shaw. Dobra, sprzedajemy. Idziemy sobie po ostatnią paczkę, paczkę Ultimate, w której być może coś fajnego wpadnie. Chociaż wszystkie najlepsze trafy miałem z tych wcale nie najdroższych paczek. I to jest kolejny walkout, nie jest jakiś mocny walkout, ale to jest kolejny walkout i to jest Alexander Arnold. Alexander Arnold, już go mam. Mam nadzieję, że to jest niewymienna opcja. Wymienna, wymienna, wymienna opcja, super, fajnie, dobra. Arnold poleci sobie na listę transferową, a resztę chyba squickselujemy. Moment.
Dobra. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, to wszystko w sumie dobry ten opening. Ja tam jestem zadowolony. Uważam, że na moje szczęście w tej grze to i tak są bardzo dobre trafy. Pochwalcie się w komentarzach, co wy trafiliście, czego nie trafiliście. No i dziękuję za oglądnięcie. Jeżeli możesz, to koniecznie daj łapkę w górę. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, zostaw suba i widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!